Istnieją święte teksty, które prowadzą nas poza zwyczajność, otwierając portale do głębokich i mistycznych prawd. Jedno z nich przenosi nas w zaskakującą perspektywę. Nie jesteśmy jedynie tworem Boga, ale raczej przedłużeniem Jego własnej istoty, cząsteczkami boskiego światła, które niosą ze sobą niezwykłą moc. Moc ta jednak została ukryta, jakby strach przodków pogrzebał nasz potencjał. Co było przed nami ukryte? Jakich tajemnic nam odmówiono? Czy chcesz odkryć ten ukryty skarb i na nowo odkryć wspaniałość naszego pochodzenia? Przygotuj się, bo to, co nastąpi, może obudzić w twoim życiu nowy płomień, światło, które przebije najgęstszą ciemność. Dziś uwaga skupia się na sekretnej Ewangelii Jana, starożytnym rękopisie, który wymyka się konwencjom i upływowi czasu. W jego treści zawarta jest potężna prawda, że jesteśmy nosicielami niebiańskiego światła, które wymaga ożywienia. W miarę zagłębiania się pomiędzy wierszami tego tekstu uzyskamy dostęp do rewolucyjnego spojrzenia na naszą boską esencję, na to, w jaki sposób możemy ponownie połączyć się ze źródłem wiecznej mądrości i pozwolić, aby nasze wewnętrzne światło znów jasno świeciło. Wspólnie przełammy zasłony skrywające tę zakazaną wiedzę i osiągnijmy zrozumienie, które przekształci nie tylko nasze zrozumienie tego, kim jesteśmy, ale także nasze połączenie ze wszechświatem. Zanim będziesz kontynuować, pamiętaj, że każdy krok w tej podróży jest zaproszeniem do odkrycia swojej wewnętrznej boskości. W swoich fragmentach tajna Ewangelia Jana nawołuje nas, abyśmy spojrzeli w głąb siebie, rzucając wyzwanie rozproszeniu materializmu, który dominuje we współczesnym świecie. Jego słowa szepczą wezwanie do miejsca, w którym od wieków przebywała prawda i samowiedza. Ten tekst jest otwartą bramą do objawień na temat naszego własnego istnienia, które nie tylko poszerzają naszą wizję, ale także mają potencjał radykalnej przemiany naszej relacji z Bogiem i z nami samymi. Ewangelia ta, znana również jako Apokryf Jana, oferuje wyjątkowy i głęboki wgląd w nauki chrześcijańskie. Pochodzi z II wieku naszej ery i jest jednym z głównych pism gnostyckich odkrytych w zbiorach Nag Hammadi w 1945 roku w Egipcie. Jej narracja, odmienna od tradycyjnych Ewangelii, odsłania tajemnice dotyczące stworzenia kosmosu, istoty Boga i wydarzeń w historii ludzkości z perspektywy gnostyckiej.
Ewangelia przedstawia objawienia, którymi Jezus podzielił się z Janem po swoim zmartwychwstaniu. Wśród ujawnionych tajemnic znajduje się geneza wszechświata i upadek Sofii, centralnej postaci kosmogonii gnostyckiej. Tekst ten, ze względu na swoją wyjątkowość, przedstawia głęboko duchową i ezoteryczną interpretację chrześcijańską, podkreślając istotną rolę wiedzy wewnętrznej w drodze zbawienia i ponownym odkryciu naszej prawdziwej boskiej natury. Jednym z najbardziej uderzających fragmentów jest moment, w którym Jezus wyjaśnia Janowi, jak On, Zbawiciel, udzielił Adamowi, pierwszemu człowiekowi, daru światła i zrozumienia. To objawienie rzuca wyzwanie powszechnemu zrozumieniu i rzuca światło na nową perspektywę. Nasze połączenie z Bożym światłem nie jest darem otrzymanym na odległość, ale czymś, co zawsze było w nas i czekało na ponowne rozpalenie. Kontemplując słowa tej Ewangelii, zostajemy doprowadzeni do ponownego zjednoczenia z naszym pierwotnym pochodzeniem, ponownego połączenia z siłą, która nas nigdy nie opuściła. To właśnie to wewnętrzne światło, często pomijane, cicho pulsuje od chwili naszych narodzin. Ale jak płomień, który nie jest podsycany, może przygasnąć, jeśli się nim nie zajmiemy. Na kartach tajemnej Ewangelii Jana znajduje się wezwanie, abyśmy byli strażnikami własnego światła, odkrywając na nowo i przyjmując boskość, która w nas mieszka. To początek procesu transformacji, w którym słowa tekstu stają się nie tylko wiedzą, ale żywym doświadczeniem, ratując w nas potencjał dochodzenia jako nosiciele prawdy i duchowej przejrzystości. Na długo przed pojawieniem się fizycznego wszechświata istniała kraina czystego światła i nieograniczonej mądrości. Na tym boskim planie najwyższe źródło promieniowało doskonałymi istotami światła, znanymi jako boskie emanacje. Pierwszą z tych manifestacji był Barbelo, istota o niezrównanej świetności, niosąca w sobie esencję boskiej mądrości. Jego obecność zapoczątkowała ciągły cykl wiedzy i światła, emanując inne istoty, które tworzyły strukturę tego królestwa celestialnego. Ile razy zastanawiałeś się nad prawdziwym znaczeniem boskiego światła, które w tobie mieszka? Ta podróż do samopoznania, tak istotna, często wydaje się owiana tajemnicą. A co by było, gdyby droga do odkrycia tych głębokich prawd była w twoim zasięgu?
W e-booku Zakazane imię Jezus znajdziesz odpowiedzi, które historia próbowała ukryć, odkrywając wiedzę, która może przemienić Twoje połączenie z boskością. Link znajduje się w pierwszym przypiętym komentarzu i czeka, aby oświetlić Twoją podróż. Wśród tych emanacji była Sofia, której imię oznacza mądrość. Uosabiała niekończące się poszukiwanie prawdy i połączenia z Najwyższym Stwórcą. Jednak pragnienie zrozumienia ogromu Stwórcy wyprowadziło ją poza granice pleromy, boskiego planu. Sofia w swojej śmiałości odsunęła się od źródła, a to oddzielenie spowodowało rozerwanie rzeczywistości, dając początek światu materialnemu. Jego upadek podzielił jego esencję, pozostawiając jedną część na płaszczyźnie niebieskiej, podczas gdy inna przejawiła się w sferze fizycznej. Na poziomie ziemskim Zofia odegrała fundamentalną rolę w stworzeniu ludzi. Nawet pośród swego bólu powołała do istnienia coś, co przekroczyło intencje materialnych twórców. Jednak jego poszukiwania i wydarzenia, które po nich nastąpiły, zapoczątkowały narrację jednoczącą to, co boskie i ludzkie. Idąc dalej w tej historii, Zofia, dystansując się od boskiej pełni, działała sama. W tym akcie zrodziła Jaldabaoth, niedoskonałą istotę, która stała się demiurgiem, architektem świata fizycznego. Jaldabaoth wraz ze swoimi archontami postanowił stworzyć człowieka Adama, aby ujarzmić jego boską moc. Jednak stworzenie Adama pozostało martwe, dopóki Sofia nie interweniowała, tchnąc w niego boską iskrę, iskrę własnej esencji. Ta iskra przemieniła Adama, dając mu nie tylko życie, ale także duchowe połączenie, które umieściło go ponad jego materialnymi twórcami. Zofia w swoim współczuciu i pragnieniu naprawienia ich rozłąki złożyła w Adamie ziarno mądrości, które pozwoliło mu rozpoznać swoje prawdziwe pochodzenie. W ten sposób człowiek stał się pojemnikiem boskiej wiedzy, niosąc w sobie bezpośrednie połączenie ze światłem i mądrością pleromy. Jednak archonci pod wodzą Jaldabaota zdawali sobie sprawę z potencjału drzemiącego w człowieku i obawiali się jego wyższości. Postanowili działać, aby uniemożliwić Adamowi osiągnięcie pełni mocy. Dlatego ukryli w nim tę wiedzę, także związek z jego matką, Sofią, pozostał ukryty. Czyniąc to, starali się ujarzmić ludzkość, trzymając ją w pułapce niewiedzy na temat jej prawdziwej, boskiej natury.
Adama umieszczono w ogrodzie Eden, środowisku zaprojektowanym tak, aby trzymać go z dala od jego duchowej esencji. W ramach tego planu władcy stworzyli Ewę, chcąc odwrócić uwagę Adama i umocnić swoją kontrolę. Jednak z gnostyckiej perspektywy Ewa jest często postrzegana jako agentka Sofii, wysłana, aby pomóc Adamowi przypomnieć sobie jego boskie pochodzenie i przebudzić się do prawdy. W tym kontekście drzewo wiedzy nabiera szczególnego znaczenia. Reprezentuje akt współczucia ze strony Najwyższego Stwórcy, oferujący Adamowi i Ewie możliwość odzyskania pamięci i dostępu do ukrytej wiedzy. To wydarzenie stanowi punkt zwrotny w duchowej podróży ludzkości, ponieważ drzewo wiedzy symbolizuje nie tylko zakazany owoc, ale także drzwi do oświecenia. Według objawień zawartych w tajemnej Ewangelii Jana, postać węża odgrywa rolę wymykającą się konwencjonalnej interpretacji. Jezus, opisując Janowi wydarzenia w Edenie, wyjaśnia, że wąż był narzędziem władców służącym do manipulowania Adamem. Jednak mądrość zaszczepiona przez Zofię pozwoliła mu rozeznać ukryte intencje i poszukać własnej prawdy. Jezus mówi, że kiedy pojawił się jako orzeł na drzewie poznania, przyniósł ze sobą niezbędne oświetlenie, aby obudzić ludzkość ze stanu duchowego snu. Poprzez ten czyn przywrócił połączenie między człowiekiem a jego prawdziwą boską naturą, przeciwstawiając się władcom, którzy narzucili zapomnienie. Narracja ta przedstawia fascynujące odwrócenie tradycyjnych ról przypisywanych postaciom biblijnym, pokazując, że wiedza i oświecenie zawsze były w zasięgu ludzkości, nawet pomimo ograniczeń narzuconych przez Demiurga. Iskra Zofii, która mieszka w każdym człowieku, jest dowodem na to, że połączenie z boskością nigdy nie zostało całkowicie utracone, a jedynie przykryte. Światło, którego szukasz, jest w twoim zasięgu. Pobierz zakazane imię Jezusa, zanim skończą się jednostki. Link znajduje się w przypiętym komentarzu. Jaldabaoth, zdając sobie sprawę, że Adam został oświecony dzięki interwencji Jezusa, podwoił wysiłki, aby ukryć tę wiedzę. On i jego archonci próbowali zatrzeć wszelkie ślady prawdy, ale wewnętrzne światło zasiane przez Sofię pozostało, nawet jeśli zostało przyćmione. To światło stale przypomina, że ludzkość posiada wrodzony boski potencjał, który tylko czeka na okazję, aby zostać ponownie odkrytym.
Sekretna Ewangelia Jana przedstawia nam zaskakujące objawienie. Zbawiciel był bezpośrednio zaangażowany w akt zjedzenia z drzewa poznania, obalając tradycyjną narrację, która przypisuje odpowiedzialność za to wydarzenie wyłącznie wężowi. Obecność Zbawiciela w tym kontekście na nowo definiuje znaczenie aktu nieposłuszeństwa, przemieniając go w moment duchowego wyzwolenia i oświecenia. Jego śmiech, wywołany pytaniem João, jest enigmatycznym symbolem wskazującym, że w tej historii jest o wiele więcej, niż mogłoby się wydawać. Chociaż wąż jest powszechnie kojarzony ze zepsuciem i złem, narracja gnostycka pokazuje nam, że oświecona myśl Adama, zainspirowana przez Zbawiciela, przekształciła akt zjedzenia owocu z drzewa w gest emancypacji. To wydarzenie podważyło kontrolę pierwszego władcy, Jaldabaota i jego archontów, pozwalając ludzkości otrzymać iskrę boskiej wiedzy. Obraz Zbawiciela jako orła szybującego nad drzewem wiedzy nie jest tylko symboliczny, ale ma głębokie znaczenie duchowe. Orzeł, ze swoją zdolnością do latania na dużych wysokościach i bystrym wzrokiem, reprezentuje wolność i wzmożoną percepcję. Jego obecność na drzewie symbolizuje oświecenie, jakie przyniósł ludzkości, wznosząc ją ponad zasłonę ignorancji narzuconą przez władców. Ten gest ukazuje zaangażowanie Zbawiciela w wyzwolenie ludzkości, ponowne połączenie jej z jej prawdziwą boską naturą. Z tej narracji jasno wynika, że świat materialny, ukształtowany rękami demiurga, nie jest ostatecznym więzieniem, ale przejściowym etapem duchowej podróży. Według Ewangelii jesteśmy czymś więcej niż stworzeniami. Jesteśmy przejawami boskiego światła, fragmentami kosmicznej świadomości, która przekracza czas i przestrzeń. Historia Zofii i jej relacji z ludzkością jest wyraźnym wyrazem tego zrozumienia. Upadek Sofii odzwierciedla ludzkie doświadczenie, poczucie oddzielenia od boskości, poczucie straty i niekończące się poszukiwanie ponownego połączenia. To poszukiwanie jedności odbija się echem w mądrości wykraczającej poza kultury i religie, takiej jak ta głoszona przez Hermesa Trismegistosa, którego słowa jak na górze, tak i na dole, jak na dole, tak i na górze współbrzmią z naukami tajemnej Ewangelii Jana.
To zdanie oddaje ideę, że człowiek jest odbiciem boskości, mikrokosmosem makrokosmosu. Ta świadomość przypomina nam, że mamy w sobie narzędzia do kształtowania naszej rzeczywistości, dostosowując się do twórczych sił wszechświata. Historia Sofii jest głęboko ludzka. Jego upadek, napędzany chęcią zrozumienia Stwórcy, pociągnął za sobą konsekwencje, które odbijają się echem na drodze każdego człowieka. Tak jak Sofia rozpadła się, gdy wpadła do materialnego świata, tak ludzkość często żyje odłączona od swojej boskiej esencji, żeglując wśród ignorancji i zapomnienia. Jednak to rozłączenie jest także punktem wyjścia do pojednania, podróży, która obejmuje rozpoznanie i pielęgnowanie boskiej iskry, która mieszka w każdym człowieku. Sekretna Ewangelia Jana objawia, że to wewnętrzne światło, choć przyćmione, nigdy nie gaśnie. Sofia, pragnąc ponownego zjednoczenia się z boskim źródłem, reprezentuje wezwanie naszej duszy do powrotu do jedności. To wrodzone pragnienie skłania nas do poszukiwania odpowiedzi, kwestionowania naszego istnienia i tęsknoty za czymś pozamaterialnym. Idee te znajdują odzwierciedlenie w zdaniu przypisywanym Jezusowi w Ewangelii Mateusza. Wy jesteście światłością świata. To światło jest samą esencją Sofii, wszczepioną nam od chwili stworzenia. Rozpoznając je i pielęgnując, zbliżamy się do ostatecznego źródła i stajemy się kanałami mądrości i transformacji. Narracja gnostycka zachęca nas do odkrywania tego duchowego wymiaru, do honorowania naszego boskiego potencjału i dzielenia się nim z otaczającymi nas ludźmi. Nie przegap swojej szansy na ujawnienie ukrytego sekretu. Jednostki zakazanego imienia Jezus są już prawie ukończone. Pobierz teraz swój w przypiętym komentarzu. To poszukiwanie to nie tylko indywidualne doświadczenie, ale zbiorowa podróż. Jesteśmy częściami połączonej całości, niczym krople wody tworzące ocean. Każdy z nas przyczynia się do powstania uniwersalnych wibracji, odzwierciedlając boskie światło w naszych myślach, działaniach i wyborach. Kiedy budzimy się do tej prawdy, zaczynamy zauważać synchroniczność w naszym życiu jako przejaw tego większego połączenia. Historia Zofii, jej upadku i ostatecznego odkupienia przypomina, że duchowa podróż wiąże się zarówno z wyzwaniami, jak i triumfami.
Jego pojednanie z boskim źródłem symbolizuje możliwość odrodzenia całej ludzkości. Sofia nie wraca sama do Królestwa Niebieskiego. Niesie ze sobą esencję człowieczeństwa, teraz oczyszczoną i oświeconą. To przesłanie z tajnej Ewangelii Jana rzuca również światło na powody, dla których ludzkość pogrążyła się w zapomnieniu o swojej prawdziwej naturze. Od niepamiętnych czasów duchowi władcy obawiali się władzy ludzkiej, starając się ją kontrolować. Kara nałożona na ludzkość była w istocie aktem samozachowawczym ze strony władców, którzy postrzegali potencjał ludzki jako zagrożenie dla swoich rządów. To zapomnienie nie jest trwałe. Objawienia zawarte w tym tekście są zaproszeniem do przebudzenia naszej uśpionej boskości. Każdy krok w kierunku oświecenia jest aktem oporu wobec narzuconych ograniczeń, ruchem w kierunku pełnego uznania naszej boskiej istoty. Zbawiciel w swoich interwencjach opisanych w Ewangelii pokazuje, że ludzkość nie jest sama na tej drodze. On jest przewodnikiem, nosicielem prawdy, który przypomina nam o naszym pochodzeniu i przeznaczeniu. Ucząc ludzkość przezwyciężania zapomnienia, potwierdza, że jesteśmy czymś więcej niż istotami ziemskimi. Jesteśmy nosicielami światła, które wykracza poza materię. W tym kontekście rola Zbawiciela jako orła na drzewie wiedzy jest potężną metaforą. Nie tylko przynosi oświecenie, ale także rzuca nam wyzwanie, aby wznieść się wyżej, spojrzeć poza narzucone ograniczenia. Jego śmiech z pytań João odzwierciedla głębsze zrozumienie. Wiedza jest dostępna dla każdego, kto odważy się jej szukać. Ponowne połączenie z naszą boską esencją zaczyna się od podstawowego elementu – ciekawości. Ta początkowa iskra popycha nas do zakwestionowania tego, czego nas uczono jako prawdy absolutnej, kwestionując normy, które ukształtowały nasze ograniczone postrzeganie świata i nas samych. Ciekawość to coś więcej niż zwykłe poszukiwanie odpowiedzi. To potężna siła, która prowadzi nas niezbadanymi ścieżkami, odsłaniając tajemnice naszej wewnętrznej boskości i pozwalając nam uzyskać dostęp do najgłębszej wiedzy o naszym istnieniu. Mądrość zawarta we fragmencie, który głosi, że chwałą Boga jest rzecz zakryć, a zaszczytem króla zbadać ją, zachęca nas do poszukiwania tego, co zakryte, do odkrycia tego, co kryje się pod warstwami przedwierzenia. Przyjęty.
Od dzieciństwa jesteśmy uwarunkowani do akceptowania zestawu idei, które często nie odzwierciedlają całości tego, kim jesteśmy. To zaprogramowanie, przekazywane z pokolenia na pokolenie, buduje bariery, które oddalają nas od prawdy o naszym pochodzeniu i naszym przeznaczeniu. Przerwanie tych mentalnych łańcuchów wymaga odwagi i chęci zakwestionowania status quo. Otwarty umysł jest niezbędny do odkrywania nowych perspektyw i kwestionowania ograniczeń narzuconych przez systemy, które często trzymają nas w pułapce materializmu i strachu. Kiedy uwolnimy się od tych ograniczeń, zaczniemy wyraźnie widzieć wielkość naszego potencjału i wspaniałość naszego boskiego dziedzictwa. Co więcej, podążanie za naszą intuicją jest niezbędnym aktem w tej podróży do ponownego odkrycia. W świecie pełnym rozpraszaczy nauka słuchania wewnętrznego głosu staje się potężnym narzędziem umożliwiającym dostęp do głębszych prawd. Ten głos, który jest bezpośrednim odzwierciedleniem naszego połączenia z boskością, prowadzi nas ku większemu celowi, który mieszka w naszym duchu. Za każdym razem, gdy posłuchamy tych wskazówek, zbliżamy się do światła, do niesienia, którego zostaliśmy stworzeni. Z drugiej strony, odłączenie się od mediów promujących zniekształcone informacje i negatywne wibracje jest niezbędnym krokiem w kierunku ochrony naszej duchowej integralności. Żyjemy w czasach, w których nieustannie jesteśmy bombardowani treściami, które utrwalają strach, dezinformacje i wątpliwości. Te przesłania, które często służą interesom sił ciemności, mają na celu utrzymanie nas w stanie duchowego odrętwienia, niezdolnego do rozpoznania naszej prawdziwej natury. Uważny wybór tego, co jemy, pomaga nam zachować umysły i serca jako święte świątynie. Czas ucieka, a jednostki zakazanego imienia Jezusa są ograniczone. Uzyskaj dostęp do ukrytej wiedzy, póki jest ona jeszcze dostępna. Sprawdź przypięty komentarz. Biorąc to wszystko pod uwagę, naturalne jest pytanie, czy naprawdę jesteśmy boscy? Odpowiedź na tę wątpliwość leży w zrozumieniu, że zostaliśmy stworzeni na obraz i podobieństwo boskiego źródła, niosąc w sobie ducha mocy, miłości i samokontroli. Ta prawda, wyrażona w fragmentach takich jak Bóg nie dał nam ducha bojaźni, ale mocy, nieustannie przypomina o naszej zdolności do współtworzenia naszego życia i kształtowania naszego przeznaczenia.
Uznanie naszej wewnętrznej boskości nie jest aktem egoizmu, ale akceptacją naszej tożsamości jako synów i córek światłości. To uznanie zaprasza nas do wyjścia z cienia uległości i przyjęcia naszej prawdziwej istoty jako współtwórców wszechświata. Historycznie rzecz biorąc, siły opresyjne próbowały uformować nas w posłuszne istoty, wymazując naszą waleczną istotę i ujarzmiając naszą zdolność rozróżniania. Wiara w to, że uległość jest cnotą używana do tłumienia naszej moralności i zdrowego rozsądku, jest pułapką utrwalającą przeciętność. Nonkonformizm jest zatem rewolucyjną zasadą w naszych duchowych poszukiwaniach. Nie chodzi o bunt bez celu, ale o świadomą i uzasadnioną reakcję na ciszę narzuconą naszemu wewnętrznemu światłu. Kwestionowanie, kwestionowanie i stawianie oporu niesprawiedliwym systemom to nie tylko wybór. Jest to konieczne dla tych, którzy chcą szanować swoje połączenie z boskością. Przykład Jezusa jako duchowego buntownika uczy nas wagi tej oświeconej nonkonformizmu. Rzucił wyzwanie strukturom religijnym i społecznym swoich czasów. Przeciwstawił się chciwości i manipulacji oraz z odwagą i miłością wydobył na światło dzienne boską prawdę. Jego życie było świadectwem, że aby zamanifestować sprawiedliwość i prawdę, trzeba czasem stawić czoła siłom, które sprzeciwiają się światłu. W podróży ku rozpaleniu na nowo naszej boskości jesteśmy wezwani do słuchania naszej intuicji i zwracania uwagi na synchroniczność, która pojawia się w naszym życiu. Te pozornie przypadkowe chwile przypominają, że jesteśmy połączeni z czymś większym, uniwersalną tkaniną, która spaja wszystko razem. Każda wątpliwość, która się pojawia, każde pytanie, które nie ustaje w naszych umysłach, jest zaproszeniem do poszukiwania, odkrywania i przekraczania tego, co znamy. Sekretna Ewangelia Jana wzywa nas, abyśmy spojrzeli poza odpowiedzi, jakie otrzymaliśmy, i podążali drogą oświetloną naszą ciekawością i intuicją. Przypomina nam, że jesteśmy czymś więcej niż ciałami fizycznymi. Jesteśmy cząstkami wiecznego światła, obdarzonymi twórczą mocą i nierozerwalnym połączeniem z boskim źródłem. Łącząc nasze siły, zbliżamy się do całości, przyczyniając się do powstania bardziej harmonijnego i świetlistego wszechświata.
To połączenie, jak dwie krople wody spotykające się, tworząc większy prąd, zabiera nas z powrotem do naszego boskiego pochodzenia. Każdy krok w kierunku duchowego przebudzenia jest ruchem w kierunku całości, ponownym połączeniem z ogromnym oceanem mądrości i miłości, który podtrzymuje stworzenie. Przesłanie Ewangelii jest jasne. Jesteśmy stworzeni, aby świecić, dzielić się światłem, które niesiemy i przewodzić innym na ich drogach. W tym kontekście niezgodność nie jest tylko środkiem oporu. Jest to sposób na potwierdzenie naszej boskiej istoty. Daje nam siłę do tworzenia bardziej sprawiedliwego świata, zgodnego z wyższymi zasadami, które łączą nas z wszechświatem. Podążając śladami duchowych nauczycieli, takich jak Jezus, stajemy się agentami zmian, prowadzącymi nasze społeczeństwo do wyższego stanu świadomości i harmonii. Wezwanie do działania jest jasne: zadawanie pytań, stawianie oporu i tworzenie to istotne części naszej duchowej podróży. W każdym z tych aktów wypełniamy nasz boski cel, potwierdzając naszą tożsamość jako emitentów światła i przyczyniając się do zbiorowego przebudzenia ludzkości. Obyśmy pamiętali o naszym pochodzeniu, szanowali naszą intuicję i wykorzystywali pełnię naszej twórczej mocy. Sekretna Ewangelia Jana nadal nas prowadzi, odsłaniając tajemnice, które łączą nas z boskością i inspirując nas do życia z celem i jasnością. Jeśli spodobała Ci się treść i chcesz wesprzeć naszą pracę, abyśmy mogli w dalszym ciągu dostarczać Ci więcej badań i dogłębnych analiz, rozważ przekazanie darowizny w wysokości $100. Ten wkład bezpośrednio pomaga w rozwoju kanału i tworzeniu jeszcze bogatszych materiałów. Dziękuję bardzo za wsparcie.